Siemanko, u nas odwilż, a ja sprzątam w gołębniku przed świętami, bo będziemy sprzątać dopiero po świętach. Tak się to wszystko prezentuje. Tu jest ta parka. Z czarnego wywrotka z samicy zrobił się samiec, więc jest na wojlerze u samców, ale rozmazuję, tam jest ten czarny na końcu. Zrobił się samiec, więc jest. Jeśli by był ktoś zainteresowany takim samczykiem czarnym, to mogę wysłać. Jest wysoki. Łapcie to ma zniszczone. O. To jest ten samczyk. Jest mucha na dziobie, delikatna mucha na dziobie jest. To nie ukrywam. To jest właśnie samczyk. Miała być samiczka, jest samiec. No, czasem tak się dzieje. Więc jeśli ktoś by chciał tego czarnego, mogę sprzedać. Tutaj mamy samiczki. O, to są samiczki. Mówię, jeśli ktoś reflektuje, proszę pisać, proszę dzwonić. Tam gdzieś powinien być numer podany. A tu sprzątamy, kurczę. Sprzątamy, zaraz to ogarniemy. Tu już zacząłem sprzątać. A już daszki są czyste. Zaraz będziemy sprzątać. Dobra, nagram wam jeszcze po sprzątaniu, jak to wszystko wygląda. Zobaczymy może, jak ptaszki wchodzą. Dobra. To później coś jeszcze dogramy. 15:35, gołębi posprzątane. Pokażę wam na czuł rasowych, tylko na razie u ozdobnych. U pocztowych już dzisiaj nie miałem siły. Dezynfekcja sucha zrobiona. Dezynfekcja. Bialutko jest zrobione. Tą samiczkę dzisiaj już zabieram. To jest kawowy samiec, on zostaje akurat. Tamtego czarnego, on ma łapcie teraz ubrudzone posypką, ale jest fajny samczyk. Jeśli by ktoś chciał, to proszę kontakt i Mokre mają łapcie, bo siedziały na wojlerze na czas sprzątania. Samiczki dopiero jadły, ale już chyba na spoczynkach. Także też jest bialutko. Też jest bialutko, czyściutko u samiczek, żeby nie było. Także wszystkie mają łapcie mokre, bo na wojlerze jest mokro. No i tak to się ma tutaj. No, wiosna powoli przychodzi, to zaczyna się tu robić jak w ulu. Jeszcze teraz to jest jeszcze nic, ale o, widynek. Ale w dzień to tu się dzieje, bo już mamy mrok tak naprawdę, już światło się pali u gołębi. Już jest mrok. Mówię, śnieg już stopniał prawie. Mało zostało. Tutaj to było odśnieżane, to jest trochę więcej. Ale ogólnie mało śniegu zostało. Psów już widać trawę. Pocztowe już śpią, bo tutaj światła nie ma. No a te mędy wlazły. Zjadły i teraz spać. Dobra. Dzięki za subskrypcję, dzięki za łapki w górę. Zapraszam do oglądania, komentowania, zostawiania łapek w górę. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Cześć!